Witam Was serdecznie w drugim odcinku serii Talk and Tune. My właśnie udajemy się pod Poznań, gdzie będziemy oglądać bardzo fajnego Lexusa L S czterysta. Natomiast w drugiej części materiału porównamy go sobie do Mercedesa z lat dziewięćdziesiątych w zupełnie kontrowersyjnym stylu. Zapraszam Was do subskrypcji i do oglądania. Moi drodzy, zanim zaczniemy ten odcinek, chciałem zachęcić Was do zasubskrybowania naszego kanału, jeżeli podobają Wam się takie materiały, ponieważ planujemy przejechać całą Polskę i pokazać Wam naprawdę najciekawsze auta. A właścicielem dzisiejszego Lexusa jest Marek. Siemanko.
Siemanko, witam.
Miło mi Cię tutaj powitać na naszym kanale. Czym jeździsz?
Można powiedzieć świeżym zakupem. Autko mam trzy miesiące. Jest to Lexus L S czterysta drugiej generacji po lifcie.
Jest to fura, którą zdecydowanie chcieliśmy Wam pokazać, szczególnie na początku tej serii, z racji na to, że Lexusów L S czterysta nie ma na drogach dużo.
Nie ma.
Jak sam emblemat może sugerować, pod maską nam siedzi.
jeden osiem U Z F E, V osiem, kultowa jednostka. dwieście osiemdziesiąt cztery konie, około czterysta niutonometrów. Przede wszystkim jest to duży, wygodny sedan.
No zdecydowanie gabaryt robi wrażenie, szczególnie, że jest to model, który bezpośrednio konkurował chyba z takimi zawodnikami jak S-klasa, Seria siedem.
S-klasa seria siedem, tak jest. E, można gdzieś tam podciągnąć też Honda Legend, jak chodzi gdzieś tam o jakieś limuzyny, którą też obecnie posiadam.
Dokładnie.
Tu jest bardziej auto stricte wyjazdowo-pokazowe, gdzieś tam do trzymania w garażu też, żeby troszeczkę na wartości zyskiwało.
Samochód, jak wspominałeś mi wcześniej podczas rozmowy poza kamerą, kupiłeś dosyć niedawno.
Tak jest. Trzy miesiące, jakoś plus minus jestem właścicielem. E, docieram się, docieram się z tym autem.
Auto kupiłeś już w takiej specyfikacji.
Tak, auto jest kupione w takiej specyfikacji. To jest wizja poprzedniego właściciela.
Idziemy. Przede wszystkim rzeczą, o którą najpierw chciałbym Cię zaczepić, która rzuca się w oczy, jest to, że Lex jest dwukolorowy. Na górze mamy srebro, na dole mamy taką czerwień. To jest oryginalny wypust, czy to jest malowane?
Nie, to jest też e, oklejone przez poprzedniego właściciela w two-tone tak zwany. E, srebro jest oryginał.
Jak już jesteśmy w dolnej części,
To moje najlepsze siedzisko, no co?
rzucają nam się w oczy bardzo ładne felgi. Widzę, że są to V S K F-y.
Tak jest.
Oryginalne.
Oryginalne, dziewiętnaście cali z fajnym parapetem.
Pasują tutaj jak ulał, jest opona naciągnięta. Samochód jest generalnie bardzo nisko posadzony. Nie wiem, czy materiał to odda, ale no wjeżdżając na ten podjazd, no to tak naprawdę zderzak nam wszedł na centymetry, można powiedzieć. Yy, on już był tak posadzony, jak go kupiłeś?
Był niżej. Był niżej, był niżej trzy centymetry, musiałem go niestety podnieść, bo nie miałem możliwości nawet wjazdu do domu.
Był jeszcze niżej.
Także szkoda jest cokolwiek pourywać.
No, szkoda cokolwiek pourywać, ale wiesz, jedyny dobry kierunek kręcenia gwintu to w dół.
Ale tak. Był w dół, ale jest plan modernizacji zawieszenia, także to też
To planujesz wejść tutaj z jakimś air-ride'em, czy...
tak jest.
Czyli powietrze?
Tak, idziemy w powietrze.
Mamy no, fotele, które są w stanie rewelacyjnym. Wy to widzicie właśnie teraz na przebitkach i co warto powiedzieć? Jaki mają przebieg i ile razy były odnawiane.
Samochód jest z dziewięćdziesiątego ósmego roku, przebieg ponad trzysta tysięcy i środek jest pełen oryginał.
No i to jest rzecz, której tak naprawdę w dzisiejszych samochodach nie spotkamy, czyli skóra, która jest faktyczną skórą i wytrzymuje naprawdę wiele. Nie jak Sky, który się aktualnie stosuje. Bo bliźniaczą konstrukcją tego auta jest chyba Toyota Celsior.
Toyota Celsior, tak jest. A to jest Toyota puszczana jest stricte na rynek japoński.
Tylko i wyłącznie.
Tylko i wyłącznie na rynek japoński.
A Toyota Celsior mieliście okazję zobaczyć w materiale ze Stance Experience, który już śmiga u nas na kanale, a odnośnik Wam się właśnie wyświetli. Słuchaj, skoro idziemy po kolei, przejdziemy może teraz do tyłu i omówimy się sobie, co się dzieje z tyłu. No i tutaj tak naprawdę mamy specyfikację, która chyba za wiele z serią nie ma.
Jasne.
Widzę, że są kliry, widzę, że jest jakiś wydeszek zrobiony, opowiedz nam o tym trochę więcej.
A co do lamp. To jest bardzo fajna ciekawostka, bo to są oryginalne lampy. Eee, lampy w Lexusie są po prostu podwójnie klejone, są podwójne klosze. I tu jest kolorowy klosz ściągnięty i zostaje wtedy piękny klej. Bardzo ładnie to siedzi. Jak chodzi o wydech, e, mamy zostawione oryginalne, oryginalne katalizatory. Później już jest ładnie pociągnięta nierdzewka na dwóch tłumikach plus X-Pipe. No gada, gada bardzo przyjemnie, słychać tą fałeczkę.
Czyli chodzi? No i tak jak rozmawialiśmy, środek, który jest utrzymany perfekcyjnie mimo swojego przebiegu i lat. Yy, ciekawą rzeczą, która wydaje mi się, że nie jest oryginalna, jest chyba ten podłokietnik z tyłu, dokładnie jego przedłużenie.
Tak jest, to jest dołożony stoliczek w stylu V I P. E, mamy też poduszki Junction Produce. E, mamy ciekawe dywaniki. Ludzie się śmieją, że to jest trochę cyganeria. Mi to aku-, akurat osobiście siedzi.
Tak trochę zalatuje wizytą u babci na, wiesz, na niedzielnego kotleta.
Tak. Tak jest. No ale to wszystko nawiązuje do komfortu jazdy. Mamy dywan babciny i mamy kanapę babciną, można powiedzieć. Bo w fotelach się naprawdę siedzi jak w kanapie babcinej.
To się wszystko, wszystko się pięknie łączy w, czało, w całość. A powiedz mi, czy takie przedłużenie podłokietnika to było oryginalne akcesorium, czy to też jest inwencja twórcza?
Nie, to jest inwencja twórcza, jest też dołożone. E, plan jest na rozbudowę tego. E, dołożone na pewno będą stoliki na tylne oparcia przednich foteli, plus przedni stolik, e, nad schowkiem pasażera. O,
Nad schowkiem pasażera. Okej.
tak jest.
Okay. To drewno, rozumiem, że tutaj wszystkie przyciski to jest w oryginale, tak jak rozmawialiśmy.
Wszystko jest oryginał, tak jest. To jest wszystko. Środek calutki jest w oryginale, no oprócz dywaników i oprócz dołożonego tego stoliczka tylnego.
No fura jest pięknie zachowana. Wy to widzicie właśnie na przebitkach. Na mnie to w ogóle to jest rzecz, która zrobiła mega wrażenie, czyli to, że auto ma dwadzieścia siedem lat, wygląda, jakby wczoraj opuściło fabrykę. Z tyłu chyba, jak mam być z wami szczery, z tyłu chyba nikt nigdy nie siedział.
Też tak obstawiam. Jeżeli ktoś już siedział, to bardzo rzadko.
Dobra, yy, odpalmy go, posłuchajmy, jak on gada.
Jasne.
Bardzo Ci dziękujemy za to, że pokazałeś nam swój wóz, opowiedziałeś nam kilka słów o sobie. E, w podziękowaniu od firmy C R C przywieźliśmy dla Ciebie taki skromny upominek.
Super, bardzo dziękuję.
Mamy również koszuleczkę naszą
Ekstra.
oraz magiczną kopertę z zaproszeniem na nasze wydarzenie, które będzie się odbywać już w jesienią w przyszłym roku. W środku są wszystkie dane, zapraszamy Cię oczywiście na specjalny sektor V I P, który będzie typowo dla samochodów pokazanych podczas tej serii.
Super. Bardzo chętnie przyjadę.
Bardzo Ci dziękujemy za udział.
Dzięki również.
Moi drodzy, z podjazdu Marka przenosimy się na naszą halę do Kacpra. Siemanko, Kacper. Kacper wpadł do nas, tak wyjątkowo nie jesteśmy u niego na garażu, z racji na to, że jego garaż aktualnie wygląda tak. I nie ma tam niestety miejsca, żebyśmy mogli wjechać i komfortowo sobie pogadać o Twoim wozie, jakim jest.
Mercedes. Mercedes klasy E, cztery dwa V osiem. W takim dość stylu kontrowersyjnym, jak na E-klasę, nie?
W takim dosyć szaleńczym stylu, jak widzicie. Fura jest mega nisko pos-, posadzona. Mieliśmy problem w ogóle, żeby wjechać i przez próg bramy, i przez próg warsztatu. Yy, druga sprawa, że rzuca nam się tutaj w oczy kilka smaczków, o których pogadamy. Na pewno jedną z rzeczy, która najbardziej rzuca się w oczy, jest nietypowa jak na Mercedesa okleina. Powiedz mi, skąd pomysł na taką okleinę?
Eee, pomysł zrodził się dość spontanicznie, z tego względu, że e, auto najpierw zrobiłem w pewnym sensie w clean looku, nie? E, była to stensówka. Taki był pierwszy plan, bo zawsze chciałem mieć stensówkę, a właśnie nigdy mi to nie wychodziło, zawsze, zawsze było za mało, nie? E, auto usiadło w dół, poszła felga, było po prostu czarne, ale stwierdziłem, że no jest mi zwyczajnie mało. No i tak siedziałem któregoś razu przy komputerze, zacząłem grzebać, zrobiłem sobie jakiś tam projekt wstępny i stwierdziłem, że idę w to po prostu, coś innego niż wszystko, nie?
Ty to auto budowałeś od totalnej serii, totalnego zera.
Tak, tak.
Wszystko jest tutaj zrobione twoimi rękami, bo tak jak rozmawialiśmy poza kamerą, między innymi zajmujesz się detailingiem, właśnie wrappingiem, yy, więc ta okleina jest, można powiedzieć, twojej produkcji, spod twojej ręki.
Tak, tak. Dokładnie. Wszystko, wszystko w tym samochodzie robiłem sam, od blacharki przez lakier, e, zawieszenie, okleinę. Okleinę generalnie, żeby było zabawniej, e, wycinałem wszystko sam nożykiem, to nie jest z plotera, więc zabawy było naprawdę przy niej dużo. E, Klatka, no wszyściutko jest zrobione moją ręką, nie? Nikt tutaj inny nie przyłożył do tego ani, ani, ani przez chwilę.
Wspomniałeś o klatce i cały czas wspominasz, że robisz wszystko własnoręcznie. Klatkę też wykonałeś sam, czy zlecałeś jakiejś firmie?
Nie, klatkę robiłem sam.
Czyli sam też, sam też docinałeś wszystkie rurki, sam sobie to pasowałeś i spawałeś.
Dokładnie tak, wszystko tak, gięte, malowane u mnie w garażu.
No to, moi drodzy widzowie, szacun, bo nie, nie jeden to, znaczy bardzo mało osób to potrafi, to jest dosyć trudna sztuka, żeby to dobrze spasować.
No, y, przez większość swojej kariery zawodowej pracowałem w metalurgii, byłem spawaczem, więc akurat tego typu takie warsztatowe roboty to tam nie jest jakiś wielki dla mnie problem. No a samochody po prostu to była moja pasja całe życie, więc jak się to fajnie połączyć, to połączy, to coś z tego można zrobić, nie?
Jasne, że tak. E, jak już wspomniałem wcześniej, pewnie widzicie, że mamy tu zupełnie sto osiemdziesiąt stopni inny styl niż widzieliśmy wcześniej. I powiedz mi teraz, czy nie kusiło Cię, żeby też uderzyć właśnie w taki V I P style, taki typowy clean look, zostawić go w tym czarnym, zostawić go na jakimś ładnym kolorze.
E, tak, tak. W ogóle to była pierwsza rzecz, którą ludzie mi proponowali. Jak tylko ten samochód kupiłem, to wszyscy mnie namawiali, idź w V I P-a, to jest E-klasa, to musi wyglądać, tam musi szampan z tyłu stać. I przez chwilę faktycznie nad tym myślałem, natomiast yy, no z biegiem czasu stwierdziłem, że no, to nie do końca moja bajka, nie? Ja jednak zawsze byłem fanem e, klimatów racingowych, D T M-u, e, więc no po prostu zawsze u mnie się kończy to w tą stronę. Nawet jak próbuję coś innego, to z biegiem czasu i tak dojdę do takiego etapu, nie?
No Kleina jest mocno zainspirowana D T M-ami, właśnie takimi seriami wyścigowymi.
Tak, tak, tak. Generalnie wszyscy sponsorzy, którzy są na aucie tutaj, sponsorzy, to są sponsorzy, którzy w Mercedesie w tamtych latach, we wszystkich, na wszystkich Mercedesach można było spotkać te logo, tak? Oni sponsorowali Mercedesa w tamtych latach, stąd wszystkie te nazwy, aczkolwiek sam wzór to jest po prostu mój pomysł, nie?
Twój pomysł. A powiedz mi, numer czterdzieści dwa ma jakąś szczególną symbolikę?
Tak, no to jest nawiązanie po prostu do pojemności silnika, nie?
Okej, bo siedzi nam tu cztery dwa V osiem.
Dokładnie tak.
Zmodzone, seryjne.
Nie, jest to raczej seria, znaczy raczej, jest to seria, jedyne co tutaj jest zrobione mechanicznie, silnikowo, to jest po prostu dolot, który wychodzi z zewnątrz przez lampę, ale to, to jest taki gadżet bardziej, nie?
Okej, rozumiem.
Tak.
E, planujesz coś z silnikiem działać w przyszłości, czy raczej nie chciałbyś tego ruszać?
Eee, czy planuję, to jest y, za dużo powiedziane, chciałbym, a czy coś z tego wyjdzie, to zobaczymy z biegiem czasu.
Gadaliśmy o Kleinie. Chciałbym jeszcze cofnąć się troszeczkę do takiego tematu, od którego w zasadzie powinniśmy dzisiaj zacząć. E, czyli powiedz nam, jak kupiłeś to auto, bo drodzy widzowie, za kamerami dowiedziałem się, że ta historia jest bardzo ciekawa, ale chłopaki powiedzieli, że nie powiedzą mi ją przed kamerą, także macie live reaction na to, jak, co tam się zadziało.
Ogólnie, ogólnie rzecz biorąc, kupno tego samochodu to był w zasadzie przypadek.
E, przed nim miałem Cliówkę, dwójkę, też tam trochę modziłem ją i miałem wypadek. No w momencie straciłem samochód, nie? No i tata poruszył swoje kontakty. E, okazało się, że znajomi jego mają tego właśnie Mercedesa. U mnie w mieście, w Bełchatowie, niedaleko, w takiej konfiguracji, tak, cztery dwa w całkiem dobrym wyposażeniu. E, no i stwierdzili, że auto się u nich zmarnuje, wiedzą, że ja się tam trochę bawię, no to też powiedzieli za niego dobrą cenę. Natomiast e, mimo wszystko to był taki etap życia, że rodzice nakręcali mnie, czy na pewno utrzymam ten samochód, czy to jest dobry pomysł i tak dalej, i tak dalej. E, tydzień po wypadku e, urodził mi się syn.
Mhm.
I kiedy ja goniłem na porodówkę, to mój ojciec, niewiele myśląc, wsiadł w samochód, pojechał i podpisał umowę, żebym miał czym jeździć i dojeżdżać do szpitala, nie? Także no nie spodziewałem się, że go będę miał i się pojawił nagle. Także jest o tyle też dla mnie sentymentalnie ważny, że pojawił się dokładnie w tym samym momencie, nie? Co, co, co najważniejsza osoba w moim życiu, nie? Więc to jest dość ciekawy plot twist w tym wypadku.
Dobra, przejdźmy do takiej specyfikacji, przyjrzyjmy się mu troszeczkę bliżej, czyli pierwsza sprawa, mnóstwo wlotów z przodu, które, jak dobrze wspomniałeś, mogą się do czegoś przydać w przyszłości.
E, tak, tak. Generalnie to tak, o ile te w zderzaku są raczej tutaj wizualnym tematem, tak ten faktycznie służy już jako dolot. No i prawdopodobnie chciałbym to troszeczkę udoskonalić, rozwinąć.
Mhm.
E, nie powiem, że nie, bo są jakieś tam plany silnikowe. Jest to wolno ssące V osiem. Można by było jednak to zmienić, nie?
Spodziewam się, co powiesz i zadam Ci od razu pytanie. Turbo czy kompresor?
No i to nie jest takie proste odpowiedzieć. E, myślę, że kompresor, aczkolwiek rozważam też e, dwie turbiny, nie?
No bo co warto podkreślić, Kacper jest y, w sumie z wielkościowo podobnego miasta co my, czyli z Bełchatowa. Eee, I co też bardzo ważne, podobnie do nas również ma swoją ekipę, która nazywa się...
Ujdzie.
Jeździcie razem po eventach, jest was tam dosyć sporo z tego co widziałem. Eee, nie wiem, powiedz mi dwa słowa. Długo już ta grupa jest założona?
Oj tak, ekipa Ujdzie już powstała dawno temu. Nie chcę teraz strzelać dokładnie, ale to chyba był dwa tysiące czternasty, nie? Albo nawet lepiej, ale dwa tysiące czternasty. Nie jestem pewien w stu procentach. E, ja w tej ekipie też już jestem parę ładnych lat. E, mamy dość sporo osób i z Bełchatowa, mamy sporo osób z Kalisza i z okolic. E, dlatego no, jeździmy razem na eventy, to jest też fajny, fajny moment, żeby się spotkać. E, No i myślę, że są tam dość fajne furki. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Okej. Czy myślę, że myślę, że z reprezentantami Ujdzie, że tak to nazwę, spotkamy się w tej serii jeszcze raz, bo faktycznie jest na czym oko powiesić i to już Wam mogę zapowiedzieć, że będziemy starali się ściągnąć chłopaków do nas niejednokrotnie. Także, drogi widzu, łap przebitkę Mercedesa na otwartych klapach i widzimy się za moment. Kacprze, bardzo Ci dziękujemy, że przyjechałeś tutaj do nas, że zechciałeś z nami porozmawiać o tym fantastycznym Mercedesie. E, tą serię tworzymy tak naprawdę wspólnie z trzema firmami, z firmą Intercars oraz z firmą C R C, od których mamy taki drobny gifcik dla Ciebie.
Dziękuję bardzo.
Są to chemie samochodowe, które na pewno Ci się przydadzą.
Dzięki.
Oprócz tego od nas jest tutaj również smyczka, jest tutaj również naklejeczka. Mamy nadzieję, że skorzystasz i że będziesz zadowolony. Dodatkowo mamy również zaproszenie, które tworzyła nam firma Hot Studio. Jest to zaproszenie na specjalną strefę V I P podczas przyszłorocznego Stanced. Co do strefy V I P, więcej będzie już niedługo na Instagramie Stanced, który wyświetla Wam się na ekranie. Dodatkowo od nas mały upominek, czyli koszuleczka.
Dzięki wielkie. Super. Bardzo dziękuję. Również dziękuję.
Moi drodzy, serdecznie Wam dziękujemy za oglądanie tego materiału. Jeżeli podobają Wam się odcinki z serii Talk and Tune, zostawcie subskrypcję, zostawcie lajka i skomentujcie ten film, które auto, który styl siedzi Wam bardziej. Zapraszamy na socjale naszych partnerów, tak? Czyli do firmy C R C, do firmy Intercars i do firmy Hot Studio. Wbijajcie również na Instagramy chłopaków, które macie w opisie. I widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Pozdro!